Mam dla ciebie pędraka. Żywy? Wciąż się rusza. Zakładam, że ty nie jadasz robali, jeśli będę musiała, ale na razie nie jestem aż tak głodna. John go zje. Ja nie mam zamiaru. Przyjdzie dzień, że zjem coś takiego, ale jeszcze nie dziś. Gdyby było ich więcej, można by je upiec, a potem zetrzeć na proszek i wsypać do wody. Byłoby coś w rodzaju zupy. Albo ugotować je i wypić z wodą. Sos zrobali? Brzmi nieźle. Nie za gorący. Słonawy. Smakuje ziemią. Będę musiał wyczyścić zęby. Nie połykasz? Staram się smakować. Niezłe, nie masz więcej. Jak je zobaczę, to mam zbierać? Jasne. Dzięki za robala. Nie ma sprawy.